Uwaga realizatora skupia się na nadziei kibiców. Ma najwięcej goli w tej edycji Champions League. Wkrótce odpowiedź na pytanie, kto dziś wygra. Witamy się z Państwem ze stadionu. Atmosfera tutaj jest niesamowita i mamy nadzieję, że udzieli się również widzom przed ekranami. Z przyjemnością witamy Państwa. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Ostatnia kolejka. Dziś dowiemy się, kto wywalczy awans i zagra w kolejnej rundzie europejskich rozgrywek. O, chyba wpadnie! Spudłował koncertowo. Aż dziwne, biorąc pod uwagę umiejętności tego zawodnika.
Czasem coś nie wyjdzie zgodnie z założeniem, chociaż przy tym strzale to prawie wszystko poszło nie tak. Pretendent do miana kiksu kolejki.
Niełatwo przewidzieć, który zawodnik zabłyśnie w konkretnym meczu, ale można chyba założyć, że ten gracz ma duże szanse, by dziś poważnie wpłynąć na końcowy wynik. Nie sądzisz?
W ostatnich meczach pokazał taką formę, że wydaje się pewniakiem do pobicia rekordów strzeleckich. Drybling, strzał, ten gość ma wszystko. Jedyne, co można zrobić, to nie dać mu powąchać piłki.
I teraz w środkowej strefie drużyna Monaco buduje przewagę, ale cała akcja kończy się stratą piłki. A tymczasem zmienił się wynik w meczu Sportingu.
Mamy pierwszą bramkę dla ekipy Bolonii. Mamy w ten sposób wyrównanie na jeden jeden. Na zegarze siedemnasta minuta.
Bardzo dziękujemy. Piłka poza boiskiem, rzut rożny. No i po ataku zagrożenie minęło. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Trochę za dużo teraz nerwowości w środku pola. Strzał, ale obok celu, nie tym razem.
Dobra interwencja, rywal bezradny. Proszę Państwa, otrzymałem informację, że mamy gola na Bay Arena w Leverkusen.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Bayeru Leverkusen. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Jest dwudziesta szósta minuta meczu.
Piękne dzięki za meldunek. Teraz kolejna Monaco. Będzie groźnie, prostopadłe podanie. Przyjął to podanie, ależ będzie szansa. I jest gol! Trafia! Otwiera wynik meczu!
Zobaczmy to jeszcze raz. Obrona nie upilnowała, a z takiej odległości nie można się pomylić. Bez szans na udaną interwencję.
Monaco ma jeszcze sporo czasu na wyrównanie. Czy się otrząśnie? Gramy. Dowiedzieliśmy się właśnie, że padł gol na Signal Iduna Park.
Tak, to jest kolejny gol dla Szachtara Donieck. Prowadzą teraz dwa do jednego. trzydziesta dziewiąta minuta na zegarze stadionowym.
Dziękujemy za tę informację. Zdecydowane, twarde wejście teraz. Z tego może coś być? I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Teraz widzimy, jak ten napastnik wygląda w liczbach. No cóż. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Tracą teraz piłkę, nie utrzymali posiadania. I teraz z dystansu. Próba, ależ niespodziewana bomba z daleka. Było naprawdę niebezpiecznie.
Gdyby to tylko leciało w światło bramki, mielibyśmy chyba wyjątkowo efektowne trafienie. Cóż to była za petarda!
Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu. I tym udanym wejściem skasował atak rywala.
Mamy sygnał, że na innym stadionie sędzia podyktował jedenastkę. Czy tak było?
Nie inaczej.
I mamy wyrównanie! Ten mecz coraz bardziej nam się podoba.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. Uderzył z całej siły i to była dobra decyzja. Bramkarz nie miał czasu na reakcję.
Goal for Monaco, number eighteen, Takumi Minamino.
I mamy remis. jeden do jednego. Chwileczkę, mamy wieści z innego meczu. Oddajemy głos do studia. Ależ teraz będzie okazja! Nie ma! Obronił ten strzał. Musieliśmy na moment przerwać.
Hello to Mike Stewart and wife Eileen, who are celebrating the wedding anniversary.
Gola zdobyli piłkarze R B Lipsk, czyli mamy dwa do zera. O, tak kasuje się akcję przeciwnika.
Congratulations, Mike and Eileen.
Skrzydło odkryte, tędy teraz rusza akcja. Wypieszczone podanie. Bramka! Gol i znowu wychodzą na prowadzenie.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. No i nic dziwnego, że się nie myli z takiej odległości, ciężko jest nie trafić.
Aktualny wynik to dwa do jednego. Mamy rzut karny na innym stadionie. Łączymy się teraz ze studiem.
Zgadza się, był rzut karny dla ekipy gości. Nie wykorzystali tej okazji. Na pewno może mieć o to do siebie pretensje, bo chyba zawiodły go nerwy. W dalszym ciągu jest więc cztery do dwóch. Minęła siedemdziesiąta trzecia minuta.
Dziękuję bardzo za meldunek. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. I gol! Błyskawiczna odpowiedź. Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia. No, można było to rozwiązać lepiej. Minamino. Odważna teraz gra. Wiedzą, że to końcówka meczu. Usiłują przechylić szalę na swoją korzyść.
Dobrze teraz broni, brawo!
Zanosi się na remis, proszę Państwa, ale do końca meczu jeszcze trochę zostało. Na trybunach coraz głośniej kibice robią wszystko, co mogą, żeby ich drużyna wyszła zwycięsko z tego starcia.
Uwaga, chyba będzie gol! Strzał, ale zabrakło celności, nie ma gola. I będziemy mieli zmianę. Właściwy moment, by wpuścić z ławki kogoś świeżego. Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out. O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie, do bramki niedaleko. No i koniec meczu, ale nie tylko meczu, bo i fazy grupowej. Czy można tu było ugrać więcej? Na pewno.